Wiosna uśmiecha się zielenią, bukiety w słońcu nam przynosi. Na bok dywana kwiaty się mienią, do tańca całą ziemię prosi.
Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię. Wiosna uśmiecha się kwiatami, bukiety z sadów nam przynosi i drzew korony zdobi bąkami, bo zima odejść przecież musi. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię. Wiosna słonecznie się uśmiecha, barwne maluje krajobrazy. Każdemu słowik arię wyśpiewa, by każdy uśmiech miał na twarzy. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię. Uśmiechnięta wiosna kwiaty nam rozdaje, ciepłem budzi ziemię, deszczem myje kraje. Uśmiechnięta wiosna ciepłym wiatrem wieje, rozgrzewa niebo i raduje ziemię.
Wiosna uśmiecha się zielenią, bukiety w słońcu nam przynosi. Na bok dywana kwiaty się mienią.